Kosmos to niezwykle niebezpieczna przestrzeń dla człowieka. Historia lotów kosmicznych ma niewiarygodne przypadki przetrwania ludzi. Na przykład wypadek amerykańskiego statku kosmicznego Apollo 13, który wystartował 11 kwietnia 1970 roku w celu eksploracji Księżyca. Eksplozja zbiornika z tlenem nastąpiła drugiego dnia. Dwa z trzech centrów paliwowych przestały działać, a system nawigacyjny przestał funkcjonować. Sytuacja była naprawdę krytyczna. Podjęto decyzję o wyłączeniu przedziału kontrolnego i przeniesieniu się do modułu księżycowego Akwariusz, gdzie załoga własnoręcznie uruchomiła system wentylacyjny. Kosmonauci ręcznie wypoziomowali trajektorię lotu na granicy dniowej i nocnej strony planety i wodowali na Oceanie Spokojnym. Właśnie ten wypadek Apollo 13 był główną historią filmu o tej samej nazwie, a fraza Houston, mamy problem stała się znana na całym świecie.